Hejo, hejo, witajcie moje drogie po raz kolejny. E, teraz przychodzę do Was z testem oraz recenzją podkładu High Performance Lifting Foundation z Art Deco. Na pewno pamiętacie, jak ja go zakupywałam. Mówiłam Wam, że kupowałam go w Debenhamsie. Wyłapywałam wtedy promocję. Prezentuje się on tak. No i dobrze, i zabieramy się do, do robienia testu. E, On jest oczywiście z taką pompeczką, co, co uwielbiam po prostu i bez czego się chyba nie mogłabym obejść. Bardzo fajnie się dozuje, zdecydowanie na przykład w Avonie jest już to gorsze. Ja Wam mówiłam, że podkładu nabiera się zbyt wiele. Ja mam oczywiście kolorek zero pięć. Prezentuje się tak, on już nie wpada nam w pomarańcz, on nam tutaj wpada w brąz. Po prostu w brąz. Dobra. Nakładam go bezpośrednio na twarz. Będę go rozcierać pędzelkiem. Dobrze. Na razie może wystarczy. Ja sobie tutaj pozwolę zwilżyć pędzelek. Do tego oczywiście używam mojego psikacza, to już wiecie. Pędzelek zwilżony. Dobrze, no i zabieramy się do rozprowadzania produktu. Zobaczcie, jaki on jest brązowy. Tak wygląda. Tak się prezentuje. Rozprowadza się bardzo fajnie. Powiem Wam, że te trzy podkłady to są chyba takie, jeżeli chodzi o te teraz takie moje najnowsze, to naprawdę traf e, chyba raczej w dziesiątkę, wydaje mi się. Zobaczcie, zupełnie, zupełnie daje inne naprawdę już e, wykończenie niż na przykład ten pozostały, niż ten z Avonu, który Wam robiłam. I zupełnie inny jest również od tego z Number seven A Brush Away, którego test również Wam robiłam na kanale. Linka pokażę Wam gdzieś, gdzieś Wam wkleję link do góry, tak żeby będziecie mogli sobie porównać. I zobaczcie, wcale dużo go nie nałożyłam. Ten już ma troszeczkę chyba lepsze, troszeczkę lepsze krycie, może z racji tego, że jest po prostu ciemniejszy, on wpada w brąz, tamten natomiast wpadał nam w pomarańcz. Prezentuje się tak. No i dobrze. Nic więcej tutaj nie trzeba, ja produktu nie będę dokładała, ponieważ ja nie lubię mieć maski na twarzy, ja nie lubię, ja bardzo lubię naturalne wykończenie. Tej, o tej porze roku to po prostu podkład ma służyć po prostu tylko i wyłącznie wyrównaniu kolorytu skóry oraz po prostu ochronie. Także tak się prezentuje High Performance Lifting Foundation z Art Deco. Zobaczcie.
Tak się rozprowadza. Bardzo fajna konsystencja, bardzo fajna aplikacja. Nie pozostawia żadnych smug, nie podkreśla żadnych suchych skórek. Bardzo fajnie się wtapia. Zobaczcie, z bliska. Oba są fajne, nie wiem, który miałabym wybrać. E, nie wiem, nie wiem. Ten może bardziej taki na dzień, ponieważ jest taki troszeczkę jaśniejszy, bardziej wpadający jakby w pomarańcz, brzoskwinie, nie wiem. E, ten natomiast, e, ten natomiast jest troszeczkę ciemniejszy i jest taki, e, jest taki brązowy, po prostu bardziej brązowy. Także tak się prezentuje. Zrobię Wam zbliżenie jeszcze. Aksamitne, fajne wykończenie. Oczywiście teraz, tak jak, tak jak wcześniej mówiłam, po prostu jeszcze tylko dopudrować, przypudrować, położyć trochę bronzera, różu, rozświetlacza i make-up gotowy. Także tak się prezentował, tak się prezentuje mój podkład Art Deco. Mam nadzieję, że test Wam się podobał, że macie teraz jakikolwiek wgląd i porównanie tych trzech podkładów. Pokażę Wam jeszcze raz w tym jednym filmiku. Robiłam Wam, e, robiłam Wam tych wszystkich podkładów e, testy. Także macie tu Avon, macie tutaj Art Deco i macie Number seven. Także testy tych wszystkich podkładów macie już na kanale. No i cóż, ja się z Wami będę żegnała. Mam nadzieję, że Wam się ten test podobał. Także produkt prezentuje się tak. Ja od zera do pięciu daję mu zdecydowanie pięć. Ja nie oczekuję żadnego krycia i nie przeszkadza mi, tak jak tam mi troszeczkę przeszkadzało, że to krycie jest bardzo minimalistyczne. Tu jest go troszeczkę więcej i ten jest troszeczkę bardziej taki naturalny, czyli bardziej taki bardziej beżowy, ma kolorek taki brązowy, delikatny, tamten wbija troszeczkę w pomarańcz, więc za to był minusik, natomiast ten uważam, że zasługuje na punktów pięć. Także tak się to prezentuje. Jeszcze raz pokazuję, czego test robiłam. Jeżeli Wam się podobał filmik, bardzo proszę łapka w górę, subskrybujcie mój kanał gdzieś tu czy tu. No i co? Zapraszam Was również na Facebooka, Twittera, Pinteresta i Instagrama. Tam również możecie ze mną pisać, rozmawiać, także jeżeli macie do mnie jakiekolwiek pytania, bardzo proszę wy pod spodem. No i co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za miło spędzony czas. Zobaczę, może jeszcze Wam przygotuję jakiś luźniejszy filmik, może jakiś tag. No i ja się z Wami chwilowo żegnam, ściskam Was mocno, życzę Wam przemiłego dnia, czy to w pracy, czy, czy też nie, także miłego wylegiwania. Do zobaczenia wkrótce. Buziaczki, pa pa pa!